Uroczyście ogłaszam, że ambasadorem Kodeksu Dobrych Praktyk Partnerskich Branży IT jest firma Exclusive Networks Poland. Zapraszam na scenę prezesa Mariusza Kochańskiego. Bardzo proszę. Dziękuję. Serdecznie gratuluję.
Mariuszu, na ile dobre praktyki branży IT zadecydowały o waszym sukcesie rynkowym?
Jedna rzecz, która się zawsze powtarzała w oczekiwaniach partnerów, to jest takie marzenie, żeby ich kontrahenci, ich dostawcy, producenci, klienci mieli jakąś przewidywalność zachowań, mieli jakąś klasę zachowań, żeby można było oczekiwać tego, że nie chcą ich skrzywdzić, że wyznają podobne zasady, podobne wartości.